Myślę o tobie w dzień i w nocy, kocham. Wciąż patrzeć w twoje oczy pragnę, tylko z tobą być. Zakochałem się, nie ma co kryć. I całe moje razem z nami! Dam tej dziewczynie obrączki szczero złote, dać mogę wszystko, na co ma ochotę. Dam tej dziewczynie dziś kawałek nieba, powiedz mi, kochanie, czego ci potrzeba. Dam tej dziewczynie obrączki szczero złote, dać mogę wszystko, na co ma ochotę. Dam tej dziewczynie dziś kawałek nieba, powiedz mi, kochanie, czego ci potrzeba.
Nasi stali bywalcy naszej imprezy dotarli. Widzimy też dużo nowych twarzy, takich osób, które pierwszy raz przyjechały na nasz festiwal, przegląd zespołów weselnych.
A ile zespołów dziś występuje w tegorocznej edycji?
Już piąty. No, miało być pięć, w końcówce doszedł jeszcze jeden zespół, jest w sumie sześć, także no, jest z kogo wybrać, bo rzeczywiście zespoły dwoją się i troją, żeby wygrać tutaj nasz konkurs. No, jest to dla nich też jakiś rodzaj rywalizacji, ale też miejsce i sposób pokazania swojego kunsztu. No i główny, główna idea imprezy cały czas pozostaje taka sama, czyli wszyscy mogą znaleźć tu zespół na swoje śluby, wesela, no ale także na inne imprezy, bo przecież takich też nie brakuje, różnych okolicznościowych, więc pełen przegląd miejscowych zespołów. Też wspieramy tutaj młodych twórców, oni często nie mają gdzie specjalnie się pokazać. Ściągamy różne gwiazdy z zewnątrz, gdzieś tam z Polski, a tu na miejscu mamy świetnych muzyków, którzy bardzo ładnie grają i bardzo chętnie prezentują swój kunszt. I my po to właśnie i dlatego robimy tą imprezę, żeby wszystkie zespoły z całego powiatu, z okolicy mogły tutaj się zaprezentować, pokazać się z jak najlepszej strony. No a my przy okazji, przy ich występach świetnie się bawimy i taka jest idea i to jest od pięciu lat.
Miłość Zakopane, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. O, o, miłość darzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy styczkę drinki, raz do dna jeszcze raz. Miłość, miłość Zakopane, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.
Zagramy oczywiście same, same, ale to cudowne takie pioseneczki, pod nóżkę oczywiście, żeby dla każdego coś się trafiło, żeby można było potańczyć, pośpiewać, oczywiście pobawić się wspólnie razem. Ja ogólnie jestem tutaj trzeci raz, a z tą, tutaj z tą grupą jestem po raz pierwszy. Moje wrażenia z występów tutaj, no wiadomo, zdobyliśmy kiedyś tutaj dwa razy pierwsze miejsce, więc no super sprawa, tak? Dzisiaj tak po prostu gościnnie występujemy z racji tego, że pan wójt nas tutaj zaprosił, więc nie mogliśmy tego odmówić i jesteśmy. Pokażemy się ludziom. Oczywiście zawsze to jest jakaś reklama dla nas.
Jeszcze trochę do północy, w drinkach zagubiony pocisk strzelił mocno mi do głowy, coraz trudniej się wysłowić. Piszę zdrowo, więc na zdrowie, bliższy się wydaje człowiek. Serce mi z tęsknoty pęka, ty przy barze taka piękna. Rączki w górę! Wszyscy razem! To jest do tańca kawałek, więc rób coś ze swym ciałem. Ja się do ciebie uczepię i może będzie nam lepiej. Wow! Hop, hop, yeah!
Prezentujemy no, przede wszystkim muzykę taneczną, którą już od lat się zajmujemy. Typowo muzyka na weselach, taneczna musi być pod nogę. Oczywiście będą inne też inne, inne kawałki będą, na przykład taniec, yy, kawałek do tańca. To jest coś innego, bardziej rockowego, ale ludzie naprawdę też lubią się przy tym bawić.
Tutaj w Boniewie występowaliście już wcześniej?
Nie.
Nie, to jest nasz pierwszy taki występ. No i miejmy nadzieję, że tutaj rozgrzejemy publiczność.
Tak obserwujecie miejscowych? Będą zadowoleni?
Wydaje mi się, że tak.
Jeszcze jedno pytanie. Często zdarza wam się występować na weselach właśnie w tym okresie?
W okresie letnim jest to bardzo często, no bo wiadomo, okres letni jest najlepszym okresem na wesela. Na przykład sierpień mamy każdy weekend, także na brak grania nie, nie narzekamy.
W jakiej muzyce najchętniej się bawią Polacy?
No wiadomo, jest to disco polo, jakieś tam kawałki rockowe i no, no muzyka taneczna, o, powiem tak w skrócie.
Kochani, podnieście rączki jak najwyżej i klaszczemy wszyscy, kochani, dam tej dziewczynie obrączki szczerozłote. I moja dro dro druga zwroteczka, uwaga, raz, dwa, trzy, hej! Kiedy, kiedy jesteś przy mnie, patrzysz na mnie tak niewinnie, pragnę tylko wyznać, że w moim sercu ty, ty liczysz się.
No to śpiewamy wszyscy razem.
Dam tej dziewczynie obrączki szczerozłote, dać mogę wszystko, na co ma ochotę. Dam tej dziewczynie dziś kawałek nieba, powiedz mi, kochanie, czego ci potrzeba.
Fajna, ciekawa inicjatywa przede wszystkim samorządu gminy Boniewo, coś innego niż inne, niż pozostałe pikniki w gminach. Bardzo cieszę się, że możemy także jako powiat tę imprezę wspierać, propagować, że ma akceptację społeczeństwa, chyba widać po ilości ludzi, którzy dzisiaj są. Pogoda dopisała, wszyscy w luźnej, przyjaznej atmosferze się bawią przy lekkiej muzyce, także jak widać można połączyć dwie rzeczy, i wesele, i piknik w jedno, i daje to dobre efekty.
Melancholia, bar, papieros, dobrze, że jestem hetero. Cały wieczór mnie pociągasz, więc nie mówmy o poglądach. Nie wspominaj o chłopaku, dziś Warszawa, jutro Kraków. Zagubieni zmysłów sieci, gdy z głośników przebój leci.
No to co, spróbujemy wszyscy razem.
Y, Muzyka weselna zawsze mi się podobała i co roku uczestniczymy w tym festiwalu.
Przy której muzyce najchętniej się pani zdaniem bawią Polacy podczas wesel?
Y, Mi się wydaje, że takie disco polo, ale takie te stare polskie przeboje też bardzo dobrze.
Tutaj w Boniewie mieszkańcy ładnie się bawią, dopisuje humory?
Y, Zawsze. Jak tylko pogoda, to zawsze dopisuję i frekwencja, i humory.
I ostatnie pytanie, ma pani swojego faworyta dzisiaj?
Y, To znaczy jeszcze czekam do końca.
Boniewo, jesteście tutaj, pomachajcie tutaj do zespołu! Hop, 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 hej! Gdy do tańca ciebie proszę, parkiet staje się kosmosem. Trwa rytmiczna gra przed senta, ciężko kroki zapamiętać. Opętani drżymy w trasie, trzeba wykorzystać szansę, by zatracić się tej nocy i pokusom dać się stoczyć.
Szanowni Państwo, wszyscy razem.
To jest do tańca kawałek, więc zrób coś ze swym ciałem. Ja się do siebie uczepię, I może będzie nam lepiej.